Witam, ciąg dalszy zabawy z fotowoltaiką. A więc tak, ostatnie dwa dni nie było słońca, więc prostownik musiał na delikatnym podtrzymaniu, nie tam naładowaniu jakimś mocnym, tylko delikatnym <clears throat> podtrzymaniu akumulatory trzymać przy dwunastu i pół wolta. Tak sobie ustawiłem, żeby było to, żeby nie padły, żeby się nie zasiarczyły i żeby po prostu nie rozpinać przetwornicy, nie przepinać na instalację zwykłą, bo jak padną akumulatory, no to już wtedy trzeba po prostu wtyczkę przejąć w inne miejsce. Jeszcze nie mam pomysłu na to takiego stuprocentowego, ale już taki w miarę pomysł jest, który, e, będzie towarzyszył mi na przyszłość, więc takie coś, że będzie z puszki. Zaraz zresztą może pokażę. Może zrobimy inaczej. Z puszki tutaj jest odłączony przewód, który idzie z rozdzielni. Jest wyjęty bezpiecznik. L i N, czyli faza i neutralny, jest rozłączony całkowicie. I w miejsce ich jest wpięta przetwornica, która idzie na balkon, czy przewód do przetwornicy, który idzie na balkon. Ale w przyszłości ma być tak, że będą stąd wychodziły dwa dwużyłowe przewody, będą wkute, bo tu jest wiadomo do remontu przygotowane. Będzie remontowane, będą futryny wylatywać i tak dalej. Ta rozdzielnia, ta skrzynka też będzie, ta, będzie zmieniane tutaj to, żeby to chociaż zasłonić. Nie wiem, czy całość będę wywalał, a to licznik, to tamto plombowanie, opłaty, pozwolenia i tak dalej, papiery i, i w ogóle to nie wiem, czy się będzie opłacało, czy po prostu wyciąć to i wstawić ładną jakąś obudowę, żeby to ładnie zabudować. No ale mniejsza o to. Stąd będą wychodziły dwa dwużyłowe przewody, które pójdą do pionu. Tu jest pion. Zejdą mi tutaj. To gniazdo będzie zlikwidowane. Pójdzie w diabły. To będzie zlikwidowane, bo to jest gniazdo od gniazdek właściwych, nie od światła podłączone, tylko od właściwych gniazdek ze wszystkimi gniazdami jest połączony w domu poprzez bezpiecznik na gniazda. I tu po środku będzie jedno na trzy. Jedno na trzy. W jednym się będzie to znajdywać, znajdować się po jednej stronie.
W drugim gniazdku będzie prąd od światła właściwego, od bezpiecznika cały czas. I w kolejnym będzie prąd z przetwornicy. I stąd tu spod listwy, albo gdzieś może spod gniazda mi się ładnie uda wyprowadzić przewód wtyczką, który będzie doprowadzony do góry tym drugim przewodem do puszki, tam gdzie jest teraz przetwornica podłączona. I w tym momencie, żeby rodzina miała łatwiej, jeżeli padną akumulatory, jeżeli fotowoltaika zimą nie będzie domagać, a nie będzie domagać, bo zimą to się nie ma po fotowoltaice czego spodziewać, szału nie będzie, bo już widać, jak na przykład słoneczka nie ma teraz, a jest czerwiec, są długie dni i wcześnie słońce wstaje, a po drugie jeszcze jest ustawienie paneli beznadziejne, dodatkowo jest w miarę na zachód, więc wszystko działa na niekorzyść, więc będzie wtyczka i będzie można podłączyć się do światła właściwego. Żona będzie mogła to zrobić, czy syn, bez problemu, że jakiś akumulator, coś gdzieś zwarcie i tak dalej. I przetwornica wtedy nie będzie zasilać całej puszki mi światła, tylko będzie zasilane z tego właściwego, co kiedyś było przy puszce. I będzie gniazdo właściwe i to będzie tyle. To jest taki mój pomysł, żeby nie przełączników żadnych nie kombinować, bo to żona się może z tym pomieszać. Przełączniki lubią się wieszać, może być zwarcie, może być jakieś tam, że mi wysadzi bezpieczniki, spali mi inwerter, bo to jest inwerter mojej roboty, yy, falownik i tak dalej, wszystko, więc to nie jest synchronizowane z fazą, więc to nie może być podłączone do energetyki. To nie jest żaden mikroinwerter oryginalny ani nic, co synchronizuje się z fazą i tak dalej, że można sobie wpiąć w gniazdko i ja zasilamy. Co z tego, żebym zasilał, jakbym musiał licznik dwukierunkowy założyć, i, bo tak to by mi jeszcze prądu nabiło i by mi kosztów narobiło albo ludziom dookoła. Mniejsza o to, więc chcę przejść do czegoś takiego, że e, to zrobić w ten sposób. X M H sześćset jeden, jak dobrze pamiętam, takie urządzonko. Tu mamy zasilacz impulsowy pięć amperów dwanaście woltów. Sprawny, bardzo łatwy w obsłudze, bardzo łatwy w naprawie. Na jednej diodzie podwójnej, na dwóch tranzystorach trzynaście zero zero pięć, chyba N P N to są na jakieś wysokie napięciówki, które sterują trafkiem. Wiadomo, no wejście na diodach, kondensatory na czterysta woltów, T L cztery dziewięć cztery, jakieś dwa drivery chyba widzę, albo nie wiem, czy to są drivery, czy nie. Co to może być? To są C osiemnaście piętnaście i drugi C osiemnaście piętnaście. To prawdopodobnie może być, e, jakieś tam zabezpieczenie, albo mogą być jakieś inne sterowania. Prawdopodobnie mogą to być drivery, które sterują tranzystorami, e, bo wszystko tu jest możliwe. Bo to jest tak, no może tak być, bo jest tutaj sterowanie, bo to jest galwaniczna izolacja pośrodku płytki. Sterowanie idzie tym trafem, więc prawdopodobnie T L steruje trafem poprzez te dwa tranzystory i dopiero trafo steruje tymi tranzystorami dużymi, z tego co tutaj widzę. I to jest wszystko możliwe, że to tak jest wykonane. Dławik wyjściowy, kondensator na dwadzieścia pięć woltów, na pięćdziesiąt woltów tysiąc mikro. No i co? Ewentualnie dzielnik znajdę i pod regulację, może jakąś potencjometr, jakąś P R-kę założę do podniesienia. Nie za dużego, wiadomo, no, ten trawko jest jakoś tam nawinięty, ona nie ma tam jakiejś wielkiej, e, że tak powiem, za, z wielkiego zapasu. O, gasiki tutaj widzę, kondensator i dioda, gasik od taktowania. No i dobrze, no i ten układ będzie podłączony, żeby doładowywać, e, akumulator w miarę ciężkich dni bez słońca. I to tak wygląda mniej więcej, że jak jest na jedenaście woltów ja ustawiłem, że jest minimalny próg, a, i dwanaście osiem wolta chyba ten maksymalny próg, czyli nie za dużo, żeby nie ładował, ale tak, żeby utrzymywał, o, na dwanaście siedem, dwanaście osiem, no zależy jak tam zawieje wiatr. I później zejście mamy, e, jedenaście dwa albo jedenaście woltów, także mm, to będzie chyba od jedenastu woltów, tak, zgadza się, czyli jedenaście i dwanaście, mm, dwanaście siedem, dwanaście i pół. Zobaczymy, czy o, zeszło tutaj, zobaczymy, ile dokładnie będzie. E, dwanaście na pewno, tak żeby podtrzymywać akumulatory, żeby one nie zdechły, nie zasiarczały się, e, i tak dalej, bo to musi na czymś działać. dwanaście i pół, dwanaście sześć wolta powiedzmy. Nie wiem, jak to na akumulatorach, bo to wystarczy, że będzie inny zasilacz, inny woltomierz inaczej pokazuje. Może jeszcze kwestia, e, regulacji tymi dwoma P R kami. To jedno, ten potencjometr to jest od dolnego zakresu, ten jest od górnego zakresu. To jest urządzenie X M H sześćset jeden na N E pięć pięć pięć, na takim układzie, którego wszyscy znają. Ja myślałem, że to jest po prostu na początku, jak mi znajomy YouTubeowicz, z którym piszę dużo, udziela się Tab Tab, pozdrawiam zresztą, mm, pisał mi o urządzeniu z tej serii, ale o nowszych rozwiązaniach, troszeczkę droższych. Ja wziąłem starsze, tańsze trochę rozwiązanie, bo nie opłaca mi się nawet, nie ma sensu, żeby to był wyświetlacz żaden wmontowany, bo mi to jest niepotrzebne. Wyświetlacz mam na przetwornicy w razie czego, a to i tak te dwa przewody będą połączone z akumulatorami bezpośrednio, bo pomiar skądś musi iść. I tak samo te dwa przewody będą połączone z wyjściem tego zasilacza, bo przecież musi się zapętlać i do akumulatorów musi iść. Jeżeli akumulatory się podłączy, napięcie wtedy będzie z, z, powiedzmy spadnie, obciąży, to wtedy jak nam spadnie, to nam załączy to urządzenie. Te dwa, dwa styki, zewrą się styki, to są styki dziesięć amperów przy trzydziestu woltach stałego, dziesięć amperów przy dwustu pięćdziesięciu woltach z przemiennego, dziesięć amperów sto dwadzieścia pięć woltów A C. Nie wiem, dlaczego jest tu napisane tak i tak, dwa takie powtórki. Nieważne, no nie, nie popłynie tutaj na pewno prąd za wysoki przy zamykaniu obwodu na dwieście trzydzieści woltów, bo tutaj to będzie dwieście trzydzieści woltów zamykany obwód, który będzie uruchamiał ten oto, że tak powiem, zasilacz, który ma utrzymywać akumulatory na poziomie takim, żeby było ładowanie na bieżąco, co by nie, nie zdechły akumulatory, bo to zasiarczą się i tak dalej. Zamówiłem nowy akumulator. Nowy akumulator pięćdziesiąt pięć amperogodzin leci do Punto mojej żony. Ja ten akumulator od żony, który ma trzy lata, Bottari, co prawda, ale dobry akumulator. Mówią, że Bottari to zło, bo że tamto, że z Carrefoura i tak dalej, i tak dalej. Przekonałem się osobiście, że to jest dobry akumulator. Jak się dba o akumulator, doładowuje raz w roku przez piętnaście godzin porządnym prostownikiem i nie wydaja do zera, to będzie służył. I on ląduje na balkon do mnie jako mm, trzeci akumulator, bo nie będę kupował akumulatora za pięćset złotych, jakiegoś sto dwadzieścia amperogodzin, żeby był jeden, tak, dwie klemy, mniej przewodów, mniej strat, mniej, lepiej to wygląda, yy, ładniej niż trzy jakieś tam, każdy z innej parafii i ten, ale mam już dwa staruszki, yy, w jednym aucie wymieniłem, no to ten Yuasa poleciał na balkon, ten trzy i pół letni, czteroletni, a mam nówkę Yuasę włożoną. Tamten, tą Vartę, to też było z Punto kiedyś i Bottari na to wylądowało, no ale ta Varta to już ma z osiem lat, podejrzewam, jak nie więcej.
Stary akumulator. Oczywiście banera ożywiłem koledze, ma lepsze parametry. Jeżeli kolega Tab Tab będzie oglądał ten filmik, to na pewno y, będzie słyszał o tym, że parametry mu się troszkę poprawiły jeszcze, bo miał dwanaście przecinek zero sześć wolta po odstaniu. W aucie oczywiście stał, w B M W E trzydzieści dziewięć starym, e, dwa i pół motor odpalał, ale jeszcze ja go podładowałem trochę panelami, go pomęczyłem, jak widzieliście na filmie, i automatycznie jeszcze do kumpla poszedłem odnieść mu ten akumulator i mówię, jeżeli B M K ci stoi, nikt tego nie chce, to weź, e, że tak powiem, ten akumulator jeszcze na zwykłą ładowarkę z Lidla pyknij. I kumpel do mnie dzwoni i mówi, słuchaj, wcześniej ta ładowarka z Lidla nie pokazała, że jest pełny, w ogóle nie chciała się nigdy zaświecić, że jest pełno, po czym oddałeś mi akumulator i ruszyło, że jest pełne. Gęstości elektrolitu nie mierzyłem, nie bawiłem się, bo pamiętam, że tam szału nie było. Nie było szału i nie będę już w to wnikał. B M W się sprzedało, poszło do Ukraińców, pojechało na lawecie i tak dalej, więc odpalało, jeździło dobrze z akumulatora tego banera, którego ożywiłem. Z jeden przecinek siedem wolta, z totalnego trupa, który stał od sierpnia bez ładowania. No, udało mi się ponad dwanaście voltów wykrzesać i to, że taki duży silnik sześciocylindrowy jeszcze odpala. Ale to nie o tym mowa teraz, bo zszedłem z tematu. Więc X M H sześćset jeden będzie zamontowany z tym do podładowywania akumulatorów. Dzisiaj słońca bardzo mało, więc yy, i wczoraj też bardzo mało, więc prostowniczek musiał chodzić na małym wspomaganiu, tam dziesięć voltów od niego idzie, żeby wspomóc trochę, żeby akumulatory całkowicie nie padły, bo przetwornica przez dwadzieścia cztery godziny cały czas coś je. Dodatkowo jeszcze do tego światła dopięte. Jeszcze dopiąłem się do linii przedłużaczem, która idzie tam z przetwornicy do puszki. Dwa zasilacze dziesięć watów i prawie czterdzieści watów oraz wentylator czterdziestopęciowatowy, czterdzieści pięć watów. Wentylator, jak jest gorąco, wiadomo, że chodzi, się przydaje. On działa sobie wtedy z nadwyżki, bo jeżeli słońce mocno daje, panele już naładują akumulatory do szesnaście przecinek dwa i więcej volta, już do siedemnastu nawet, tak jak widzieliście, podchodzi, to wtedy obniżone jest napięcie tym wentylatorem, jest obciążenie idzie i korzysta z nadwyżki. To ma dziesięć watów. Nie wiem, czy to cały czas pobiera dziesięć watów, bo to chodzi dwadzieścia cztery na dobę, czy po, czy po prostu dopiero wtedy, jak telewizor jest uruchomiony.
A to ma dwanaście woltów i trzy przecinek dwa ampera napisane, a na tamtym zasilaczu trzydzieści osiem watów, prawie czterdzieści jest też napisane, więc nie wiem, może dwadzieścia watów pobiera, trudno mi powiedzieć. Nie mierzyłem tego, nie chce mi się prądu tutaj mierzyć, wtyczek rozpinać i kombinować, żeby zmierzyć prąd. E, może się jeszcze nad telewizorem zastanowię, jak będzie dużo słońca, ale ja telewizora nie oglądam praktycznie w ogóle, on tylko jest po prostu czasem na YouTubie dzieciak coś sobie włączy przez smarta i to wszystko. Dzisiaj słońca mało, więc na balkonie szału tutaj nie ma, bo jest trzynaście, trzynaście jeden wolta. Akumulatory dwa, oddałem tego banera koledze, podna-, podreperowałem go tak jak wspomniałem. Dzisiaj albo pojutrze, albo jutro, jutro pewnie muszę kupić dwie klemy i wjedzie akumulator pięćdziesiątka piątka trzeci. Muszę troszeczkę tu zrobić porządek, by się zrobił bałagan. No i tak jak wspomniałem, już z tego prostownika zrezygnuję, chyba że tamten nie da rady ładować, doładowywać, będzie padał albo coś nie będzie wytrzymywał, no to będę musiał może tego przerobić. Na razie to tyle. Dalej zobaczymy, jak to będzie wychodzić. Trzeba się bawić, kombinować, cudować, mierzyć, próbować.